Historia na wyciągnięcie ręki. Odkryj z nami sekrety przeszłości. W czwartej i ostatniej części przyjrzymy się bliżej polityce Mieszka Pierwszego oraz toczonym przez niego wojnom. Mieszko Pierwszy miał trzy tysiące pancernych. Oddziały te składały się z piechoty, koni, broni i wszystkiego, czego potrzebowali, by walczyć skutecznie. Pierwszy żydowski podróżnik i kronikarz Ibrahim Jakub zarysował obraz armii Mieszka. Jego opisy przybliżają nam drużynę liczącą trzy tysiące wojowników. Liczba trzech tysięcy może wydawać się niewielka, zwłaszcza wobec rozległych terenów państwa wczesnopiastowskiego. Jednak dla tamtych czasów była to imponująca siła. Drużyna Mieszka stanowiła fundament militarny państwa. Umożliwiała skuteczną kontrolę terytorium, zwłaszcza przy braku innych, zorganizowanych sił zbrojnych w regionie. Saski mnich Widinkorbe wspomina w swojej kronice tłum pieszych wojowników wystawionych podczas wojny. Barbarzyńcy mieli niewielu konnych, za to mnóstwo piechoty. Obecne analizy historyków pokazują, że zasadnicza część drużyny rezydowała blisko księcia, pełniąc funkcję osobistej ochrony i tworząc rdzeń sił zbrojnych. Pozostali wojownicy byli rozmieszczeni w grodach, co pozwalało na efektywną obronę państwa oraz kontrolę nad ważnymi punktami strategicznymi i szlakami komunikacyjnymi. W sytuacji zagrożenia państwo mogło szybko zmobilizować pospolite ruszenie, czyli wolnych ludzi gotowych do obrony. Głównymi punktami mobilizacji były Poznań, Gniezno, Giecz i Włocławek. Mieszko jako władca początkowo finansował wojsko z własnych środków. Strategia ta była skuteczna dzięki wojennym zwycięstwom, zapewniającym utrzymanie wojownikom. Z czasem jednak łupy wojenne zaczęły się kurczyć, a utrzymanie drużyny stało się kosztownym obciążeniem dla jeszcze biednego państwa. Władcy musieli szukać nowych sposobów finansowania armii. Rozwiązaniem stało się nadawanie ziemi wojownikom wraz z podległą ludnością chłopską. Dzięki temu wojownicy mieli środki do życia i byli zobowiązani do służby wojskowej na wezwanie księcia, co wzmacniało obronność państwa. Ta praktyka przyczyniła się do powstania warstwy rycerskiej, która z czasem przekształciła się w przyszłą szlachtę Polski, stanowiąc fundament społeczno-polityczny. Debiut Mieszka na arenie wojennej został opisany przez kronikarza Widina Korbę, który przypisał go działaniom niemieckiego awanturnika, grafa Wichmana. Watażka oraz spiskowcy znaleźli wsparcie u margrabiego Gerona, znanego jako saski możnowładca. Odon pierwszy powierzył mu pieczę nad wschodnim pograniczem państwa. Związek Wicki stanowił znaczące wyzwanie dla państwa Mieszka, mimo że historycy często akcentują wojny Wichmana. Wpływ watażki na decyzje Wieletów był prawdopodobnie ograniczony, a siły, które przyprowadził, były znikome w porównaniu z ich zasobami. Mieszko, stając w obliczu tego niecodziennego sojuszu, nie zdołał skutecznie przeciwstawić się połączonym siłom Wieletów i grafa. Podczas jednej kampanii datowanej na rok dziewięćset sześćdziesiąty trzeci Mieszko doznał dwukrotnej porażki przeciwko sojusznikom. W wyniku tych konfliktów Mieszko stracił brata, którego imię nie zostało odnotowane przez kronikarzy. Jeźdźcy mogli cieszyć się obfitymi łupami, wśród których były przedmioty materialne oraz jeńcy. W obliczu tych wydarzeń Mieszko pierwszy znalazł się w sytuacji zmuszającej go do uznania zwierzchności cesarza. Zobowiązał się tym samym do podporządkowania się cesarskiemu zwierzchnikowi, co miało ważne konsekwencje polityczne. Umowa o płaceniu trybutu miała miejsce aż po rzekę. Jednak zapisy dotyczące dokładnego zakresu geograficznego tego zobowiązania są niejednoznaczne i budzą wątpliwości historyków. Mimo początkowej pozornej niekorzyści, zależność od cesarstwa przyniosła Mieszkowi nieoczekiwane korzyści przez następne dziesięć lat, wzmacniając jego pozycję polityczną. Dzięki statusowi sojusznika cesarza książę Polski zyskał ochronę przed atakami pogranicznych watażków, co istotnie przyczyniło się do stabilizacji jego władzy na tym obszarze. Jedynym przeciwnikiem był graf Niezłomny, który w roku dziewięćset sześćdziesiątym siódmym ponownie wyzwał Mieszka i jego sojuszników, rozpoczynając kolejną wyprawę wojenną. Wyprawa grafa zakończyła się klęską oraz jego śmiercią podczas ucieczki z pola bitwy, gdzie otoczony przez przeciwników wybrał śmierć w walce zamiast poddania się. Kroniki nie wyjaśniają jednoznacznie, czy zginął z rąk prostych wojowników, czy też został zabity przez rozjuszony tłum wspierający regularne oddziały Mieszka. W pokonaniu kluczową rolę odegrali także Czesi, co podkreśla międzynarodowy charakter tego konfliktu zbrojnego i skomplikowane sojusze polityczne. Kronikarz Widin dokładnie opisuje taktykę zastosowaną przez Mieszka i Czechów, podkreślając współpracę z Wichmanem i Słowianami, zwanymi Wolinianami. Wichman i Wolinianie skutecznie gnębili wojska Mieszka, sojusznika cesarskiego, co nie było tajemnicą dla ówczesnych obserwatorów i historyków. Mieszko wysłał posłów do króla Czech Bolesława, ponieważ był jego zięciem. Otrzymał od niego dwa oddziały konne na pomoc przeciwko wrogowi. Kiedy graf wyprowadził wojska przeciwko Mieszkowi, ten najpierw wysłał piechotę. Żołnierze ci na rozkaz księcia zaczęli powoli się wycofywać, wabiąc wroga dalej od obozu. Wróg był wystarczająco daleko od obozu, gdy Mieszko nagle zaatakował go kawalerią od tyłu. Wezwał wycofujących się żołnierzy do powrotu i zadania kontrataku. Należy pamiętać, że zaledwie rok temu Mieszko przyjął chrześcijaństwo wraz ze swoim najbliższym otoczeniem i ożenił się z córką księcia praskiego Bolesława, Dobrawką, znaną również jako Dąbrówka. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku miała miejsce ważna bitwa pod Cedynią. Była to pierwsza wielka bitwa między Polską a Niemcami w historii. Bitwa odbyła się w pobliżu potężnej twierdzy Cedynia z grubymi wałami obronnymi sięgającymi dwudziestu pięciu metrów u podstawy. Twierdza była strategicznie ważnym punktem na granicy ziem Mieszka. Podczas bitwy pod Cedynią wojska Mieszka walczyły przeciwko margrabiom brandenburskim Zygfrydowi i Hodonowi. Bitwa zakończyła się zdecydowanym zwycięstwem wojsk polskich. To zwycięstwo miało dalekosiężne konsekwencje dla obu stron konfliktu i wpłynęło na dalsze polsko-niemieckie stosunki. W ten sposób bitwa pod Cedynią stała się kluczowym wydarzeniem w historii Polski, umacniając jej pozycję i chroniąc interesy na zachodnich terenach. Ojcem kronikarza Tiara, który później dostarczył relacje z tej niefortunnej niemieckiej wyprawy, był właśnie Tiara. Zacytujmy więc kronikarza Tiara. Wojska Mieszka Pierwszego dowodzone przez jego brata Czcibora, rzeczywiście odniosły zwycięstwo. Ale to był tylko epizod. Wyprawa była prywatną inicjatywą Niemców, bez zgody cesarza. Inicjatorem przedsięwzięcia był Hodon, margrabia Marchii Wschodniej, który dekadę wcześniej zarządzał Geron. Po jego śmierci Marchia została podzielona na dwie części. Podział zmniejszył rozmiary Marchii, lecz nie wpłynął na prestiż Hodona, pochodzącego z wpływowego rodu. Pełnił funkcję wychowawcy Ottona. Motywacje Hodona do wyprawy daleko poza granice Marki pozostają spekulacją. Możliwe, że dążył do zdobyczy terytorialnych lub uznał działania Mieszka za naruszenie. Aktywność Mieszka na terenach swojej strefy wpływów była faktem. Mogła być postrzegana jako zagrożenie interesów niemieckich na wschodzie. Mieszko zdecydował się wesprzeć Henryka Kłótnika, który ostatecznie przegrał rywalizację o tron z Ottonem trzecim. To miało długofalowe skutki wobec Polski. W odpowiedzi na poparcie Mieszka dla Henryka doszło do niemieckiego najazdu na Polskę. Najazd został odparty dzięki determinacji Mieszka. Mieszko, będąc już wdowcem, zawarł małżeństwo z córką margrabiego Teodoryka, zarządzającego Marchią Północną, co przypieczętowało pokój z nowym cesarzem. To małżeństwo miało przede wszystkim polityczny charakter, wzmacniając sojusze i stabilizując relacje między Polską a Cesarstwem Niemieckim. Manewr mający na celu stabilizację z cesarstwem pokazywał, że strona niemiecka była bardziej zainteresowana utrzymaniem pokoju i gotowa przejść do porządku dziennego nad zastrzeżeniami dotyczącymi osoby Ody. Ta decyzja świadczyła o pragmatyzmie politycznym obu stron, które były skłonne do kompromisów, by zapewnić sobie wzajemne korzyści i stabilizację w stosunkach. Kronikarz T T M z Merseburga pisał, że kiedy matka Bolesława umarła, jego ojciec poślubił bez zezwolenia kościoła kobietę, córkę margrabiego Teodoryka. Jej imię było Oda, a wielką była jej przewina, ponieważ wzgardziła boskim oblubieńcem, dając pierwszeństwo człowiekowi wojny. To spotkało się z potępieniem dostojników kościoła, zwłaszcza czcigodnego biskupa Hildy z U I, który wyraził sprzeciw wobec tego małżeństwa. Jednak dla dobra ojczyzny i konieczności zapewnienia pokoju znalazł się sposób na przywrócenie zgody między stronami. Dzięki Odzie powiększył się zastęp wyznawców Chrystusa, a wielu jeńców powróciło do ojczyzny, co świadczyło o pozytywnych skutkach tego małżeństwa. Poszukiwania odpowiedniej kandydatki aż za klasztornymi murami dowodziły, jak bardzo Niemcy pragnęli ustabilizować stosunki z księciem Polan, Mieszkiem. Małżeństwo Mieszka z Odą, mimo wyraźnego politycznego charakteru i różnicy wieku, zaowocowało udanym związkiem i potomstwem, Świętopełkiem i Lambertem. Decyzja Ody o zerwaniu ślubów zakonnych i poświęceniu własnej cnoty dla dobra politycznego pokazała, jak wielka była jej determinacja i oddanie sprawie. Kontrowersyjna polityka Mieszka przyniosła wymierne korzyści, zbliżając księcia do spraw cesarstwa. Umożliwiła mu aktywne uczestnictwo w europejskiej polityce Niemiec. Wbrew współczesnym oczekiwaniom, w tym okresie Niemcy byli cennymi sojusznikami Polski. Współistnienie trwało przez ostatnie lata życia Mieszka Pierwszego oraz wczesną fazę rządów Bolesława Chrobrego. Pokojowy okres trwał aż do śmierci Ottona Pierwszego i objęcia władzy przez Henryka drugiego w roku tysiąc. Był to najdłuższy czas spokoju między narodami w ich historii, poza czasami współczesnymi. Mieszko wykazywał się niezwykłą zręcznością i wyczuciem w polityce zagranicznej, zwłaszcza w relacjach z sąsiednimi Niemcami. Jego umiejętności dyplomatyczne umacniały pozycję Polski na arenie międzynarodowej. Jednym z gestów było wysłanie egzotycznego prezentu, wielbłąda, małemu Ottonowi. W ówczesnej Europie zwierzę to było rzadkością i symbolem bogactwa oraz szerokich kontaktów handlowych. Wielbłąd został prawdopodobnie nabyty od arabskich kupców, co podkreśliło zarówno hojność, jak i wyrafinowanie polskiego władcy. Prezent wywarł znaczące wrażenie na dworze niemieckim. Dobre stosunki z cesarzową Teofanią, wdową po Ottonie drugim oraz regą w imieniu małoletniego Odona były kolejnym dowodem na umiejętnego i historycznego władcę. Polska Teofana, sprawując regencję, miała znaczący wpływ na kształtowanie polityki cesarstwa.
Jej relacje z Mieszkiem przyczyniły się do stabilizacji pozycji Polski w regionie politycznym. Po niespodziewanej śmierci Ottona drugiego w roku dziewięćset osiemdziesiątym trzecim władzę formalnie przejął jego trzyletni syn Otton. Mieszko stanął u boku Niemców podczas wyprawy. Wyprawa przeciwko Związku Plemion Wieleckich w roku dziewięćset osiemdziesiątym trzecim była reakcją na fiskalny wyzysk i narzucenie chrześcijaństwa siłą. To poważne wyzwanie dla niemieckiej dominacji w regionie. Współpraca Mieszka z Niemcami w tej wyprawie świadczyła o jego lojalności wobec młodego Ottona drugiego oraz o pragmatycznym podejściu do zewnętrznych zagrożeń dla stabilności państwa. Lakoniczny opis wydarzeń znajduje się w rocznikach z Hildi z roku dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Sasi, najechawszy na wieleckie ziemie, otrzymali pomoc od Mieszka z wielkim wojskiem. Wspólnie spalili ziemię wielecką ogniem i dokonali wielu zabójstw, co spowodowało spustoszenie. Teofana i Mieszko zdołali znacząco rozszerzyć terytorium państwa, odbierając Czechom Małopolskę i Śląsk. Niemiecki kontyngent, choć niewielki, składał się z czterech oddziałów dowodzonych przez wodzów o uznanej renomie. Mimo skromnej liczebności, ich wkład miał znaczenie strategiczne. Ograniczona obecność miała istotny wpływ na przebieg i wynik konfliktu. Czeskie władze starały się unikać bezpośredniej konfrontacji z sojusznikami Mieszka, by nie pogarszać stosunków z cesarstwem. W desperackiej próbie odzyskania terytoriów Bolesław drugi zdecydował się na ryzykowny manewr. Groził Mieszkowi karą śmierci, jeśli ten nie zwróci części zdobytych ziem. Próba szantażu okazała się jednak bezskuteczna. Nie wszystkie przedsięwzięcia Mieszka kończyły się sukcesem, szczególnie na wschodnich rubieżach jego państwa. W roku osiemdziesiątym pierwszym książę kijowski Sad przeprowadził wyprawę, zdobywając grody czerwieńskie, w tym Przemyśl oraz legendarny Czerwień. Te tereny między górnym biegiem Sanu a Bugiem stanowiły ważny punkt strategiczny i ekonomiczny, kontrolując szlaki handlowe i dostęp do zasobów. Mieszko zmarł w roku dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim.
Jednak okoliczności jego śmierci pozostają niejasne i otwarte na interpretację. Z Merseburga informują, że Mieszko opuścił świat w sędziwym wieku, będąc zmożony gorączką. Jednak pojęcie sędziwego wieku wówczas miało szeroki zakres. Przyjmuje się, że Mieszko urodził się w latach dziewięćset dwadzieścia do dziewięćset czterdzieści, co sugeruje, że dożył od około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu lat. Mieszko I przeżył stosunkowo długie życie, jak na średniowieczne standardy, pomimo ciągłych wojen, trudnych warunków życia i ograniczonej wiedzy medycznej tamtych czasów. Jego niezdrowy tryb życia i udział w bitwach, w tym rana od zatrutej strzały, pogorszyły jego zdrowie, ale zachował aktywność niemal do końca życia. Jego umiejętności dyplomatyczne, strategiczne myślenie i zdolność do tworzenia sojuszy pozwoliły zjednoczyć ziemię wczesnopolskiego państwa i utrzymać wewnętrzną stabilność. Otwartość na świat i umiejętność korzystania z możliwości kontaktów z innymi państwami, w tym ze Świętym Cesarstwem Rzymskim, wzmacniały pozycję Polski na arenie międzynarodowej. Mieszko Pierwszy pozostawił po sobie trwałe dziedzictwo, nie tylko terytorialne podboje, ale także organizację państwa z wyraźną strukturą polityczną. Jego śmierć oznaczała koniec jednej epoki i otworzyła nowy rozdział w historii polskiego państwa. Historia Polski trwa dalej przez jego syna Bolesława Chrobrego, który dziedziczy sprawy i kontynuuje dzieło ojca z determinacją i siłą. To koniec czwartej części poświęconej pierwszemu księciu Mieszkowi, którego panowanie położyło fundamenty państwa i tożsamości narodowej. Dziękujemy za wysłuchanie tej opowieści o narodzinach Polski i zapraszamy do powrotu po nowe historie i odkrycia.